Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszego kursu. Dzisiaj zajmiemy się wielowejściowymi bramkami logicznymi. Akurat w naszym projekcie zapro- zaprojektujemy sobie czterowejściowe bramki AND, OR i X O R. No i oczywiście przesymulujemy i zaimplementujemy nasz projekt na płytce nexys dwa. Stwórzmy sobie zatem nowy projekt. O właśnie. Dodajmy sobie nowy moduł. Będziemy mieli tak: trzy wyjścia, jednobitowe i szynę wejściową czterobitową. Nazwiemy ją sobie X. A tutaj AND cztery gate, jak było właśnie na pokazanym przed chwilą rysunku, O R cztery gate i X O R cztery gate. Przejdźmy sobie dalej. I teraz co w architekturze? AND cztery, o właśnie. I na to podstawimy x od zera, AND x od jeden, AND x od dwa, AND x od trzy. Teraz bramka O R, analogicznie, to możemy sobie nawet skopiować, z tym, że ANDy zamieniamy na O R.
O właśnie, tak. No i oczywiście bramka X O R. Jak łatwo się domyślić, zamienimy ANDy na X O R. O, może sobie zróbmy tak. O właśnie. I właściwie to by było na tyle. Spróbujmy skompilować, czy nie ma żadnych błędów, czy wszystko się ładnie nam tutaj syntezuje. Jak widzimy, wszystko się udało. Przejdźmy zatem do symulacji naszego projektu. Dajmy sobie test. Gdzie jest? O właśnie, tu jest test bench, czyli coraz nam się dłuższe te nazwy robią, no ale cóż, jak przyjęliśmy już jedną konwencję, to wypadałoby przy niej pozostać. Dobrze, jak zwykle nie mamy zegara, więc usuwamy to, co jest związane z zegarem, ponieważ będziemy mieli błędy. O, jeszcze to. Świetnie, jak widzimy, błędów już nie ma w tym momencie. No dobrze, zatem teraz na początek mamy na wejściu x zero. Teraz ubierzmy sobie w podwójny cudzysłów. Jak wspominałem w drugim odcinku, pojedyncze bity ubieramy w cudzysłowy pojedyncze, a już wektory w cudzysłowy podwójne, na przykład zero, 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 jeden. Oczywiście zmieńmy na jedną nanosekundę, będzie mniej, jak zwykle, przeklikiwania. Co możemy zrobić? Przesuńmy sobie tą jedynkę na przykład. Dalej, no jeszcze kilka razy wklejmy. Na przykład teraz wstawmy jedynkę tutaj. Wstawmy teraz na początek, mamy takie typowe przesunięcie bitowe. Cóż możemy dalej zrobić? Na przykład wstawmy sobie, tu będzie jeden, zero, jeden, zero. Hmm, co dalej? Na przykład tak, no i na sam koniec dajmy same jedynki. I może jeszcze jeden wektor zróbmy, żeby znowu powrócić do samych zer. Znakomicie. Teraz zaznaczamy naszego test bencha, rozwijamy menu iSim Simulator i przechodzimy do symulacji.
Dobrze. Wszystko się przesymulowało. Przejdźmy na początek. Oddalmy sobie. O właśnie. Dobrze. No i teraz cóż. Jak wiemy, AND jest prawdziwy tylko wtedy, kiedy wszystkie wejścia są jedynką. No to cały czas mamy zero. I tu mamy jedynkę. OR. OR jest fałszywy tylko wtedy, kiedy wszystkie wejścia są zerami, więc tutaj mamy zero, tu mamy zero, tu mamy jedynkę. Zaraz zobaczmy, jak zachowuje się funkcja X O R. Bo to już nie jest, jak widzimy, takie banalne. Tu widzimy, mamy jeden, zero, jeden, zero i mamy, prawda, stan niski, mimo iż jest różnica. O co tutaj chodzi? No to spróbujmy sobie to przeanalizować. zero X O R zero jest zero, mamy zero. I teraz to zero, X O R trzecie zero jest znowu zero i zero X O R jeden jest jeden. Mamy jedynkę na wyjściu. zero X O R zero jest zero, zero X O R jeden jest jeden i jeden X O R zero jest jeden. Mamy jedynkę, mamy. zero X O R jeden jest jeden, jeden X O R zero jest zero. Może ja przybliżę, będzie to bardziej czytelne. A, tutaj za bardzo. O właśnie. zero X O R jeden jest jeden, jeden X O R zero jest zero i jeden X O R zero jest zero. Tutaj to przybliżenie nam właściwie nic nie dało, no ale trudno. No i teraz co się dzieje tutaj? Spróbujmy sobie zobaczyć. jeden X O R zero jest jeden. I teraz jeden X O R jeden jest zero i zero X O R zero jest zero. Jest zero, jest zero na wyjściu. zero X O R jeden jest jeden, jeden X O R jeden jest zero i zero X O R zero jest zero. Jest zero na wyjściu. Tutaj same jedynki oczywiście jest zero. Czyli widzimy, że bramka X O R, taka wielowejściowa, może nam posłużyć jako taki dekoder parzystości. Jeżeli mamy nieparzystą liczbę zer czy też jedynek, to X O R nam da jeden na wyjściu, a jeżeli jest liczba parzysta zer i jedynek, to mamy zero na wyjściu. Dobrze. Widzimy, że wszystko działa dobrze. Zatem przejdźmy do y, stworzenia modułu głównego, tak jak w poprzednich projektach.
Gates top. O właśnie. Teraz będziemy mieli dwie szyny. Tutaj mamy trzy, a tutaj będzie dwa, no bo ponieważ x jest x, nasze wejście jest czterobitowe, to mamy szynę czterobitową. Mamy trzy bramki na wyjściu, to mamy trzybitowy wektor wyjściowy. I oczywiście tu wpisujemy S W, tutaj L E D. Świetnie. Mamy wygenerowany plik. Jak zwykle musimy teraz zadeklarować sobie komponent. Komponent. Multiple input gates and component. Przejdźmy sobie teraz do naszego pliku V H D. Skopiujmy cały port. Ach, o właśnie, w ten sposób. Zaraz, a tutaj, przepraszam. O właśnie. Teraz podepnijmy nasze wejście i wyjścia do naszego komponentu. U jeden, jak zwykle, multiple input gates i teraz port map. Otwieramy nawias, zamykamy go sobie od razu. I teraz co tutaj mamy? X and cztery gate, O R cztery gate, X O R cztery gate. Jak wspominałem już w poprzednich odcinkach, przy portmapie wszystkie strzałki są w prawą stronę. I teraz X to po prostu będzie wektor S W. Nie ma potrzeby tutaj rozdzielania tego. I teraz AND będzie najstarszym bitem, czyli L E D od zera. A po raz kolejny przypominam, że nie ma średników, tylko przecinki. Też mi się czasami zdarza zagalopować. To będzie L E D od jeden, I tu L E D od dwa. Przypominam, że na końcu nie stawiamy przecinka. To jest właściwie wszystko. Przejdźmy zatem teraz właśnie, kliknijmy w sekcję implementacji. Widzimy, że Multiple Gate Stop już się ustawił jako główny moduł. Tu mamy te trzy kwadraty. No i oczywiście podłączmy do projektu plik U C F. I jak zwykle otwieramy nasz plik główny U C F dla naszej płytki. Pobieramy sobie kod dla przełączników i diod L E D. No i teraz tak, właśnie. Switch mamy cztery, więc cztery przełączniki będziemy wykorzystywać, czyli o właśnie dotąd kasujemy. I oczywiście odkomentowujemy. A L E D mamy tylko trzy, zatem właśnie o, do L E D-u z indeksem dwa zero jeden dwa zostawiamy, odkomentowujemy i mamy plik U C F gotowy. Przejdźmy zatem do kompilacji. Jak widzimy, wszystko się poprawnie skompilowało. Wygenerujmy plik dla programatora. Również wszystko zadziałało jak należy. No to podłączamy płytkę i otwieramy program Impact. Wszystko robimy, jak pokazywałem w poprzednich odcinkach. Projekt trzy tym razem. Tu nie pomijamy. OK. No i cóż, zaprogramujmy naszą płytkę.
Jak widzimy, udało nam się zaprogramować. A teraz sprawdźmy, czy nasz projekt działa.
Jak widzimy, mamy naszą płytkę. Tu mamy cztery przełączniki i trzy diody L E D, które teoretycznie powinny być teraz podłączone. Mamy wszystkie cztery wejścia w stanie niskim, zatem X O R musi być niski, no bo mamy sam, same zera. AND i O R również są niskie. Włączmy sobie pierwszy przełącznik na jeden. Co się stało? No AND będzie w stanie wysokim tylko wtedy, kiedy wszystkie są na jeden, czyli musi być zero. Dla O R wystarczy tylko jedna i, y, tylko jeden bit w stanie wysokim, żeby on był w stanie wysokim na wyjściu. A mamy nieparzystą liczbę stanów wysokich, zatem jak widzimy X O R jest jedynką. No to włączmy sobie drugi. No dobrze, został sam O R, X O R się wyłączył, mamy parzystą liczbę jedynek. No ale to sprawdźmy, czy to będzie działało. Znowu. No widzimy, mamy nieparzystą liczbę jedynek, X O R działa, O R cały, AND, przepraszam, cały czas nisko, O R cały czas wysoko. No to sprawdźmy, czy nam nasz AND zadziała. Mamy wszystkie wejścia w stanie wysokim, AND działa, O R działa, X O R w stanie niskim, ponieważ mamy nieparzystą liczbę jedynek. Możemy tak kombinować, ile chcemy. Wszystko będzie działało.
Jak Państwo widzą, po raz kolejny udało nam się stworzyć, przesymulować i prawidłowo zaimplementować nasz projekt. Ja tymczasem dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam do kolejnego odcinka.